Myślę, że te lukrowane opowieści o tym, jak po kilku trudach kobiety osiągnęły wreszcie to, o czym marzyły, oraz że tak naprawdę wystarczy wstawać o 5 rano i wtedy wszystko się jakoś ułoży, bo znajdziemy przestrzeń i na siłownię, i na wychowanie czwórki dzieci, i na rozwój własnych pasji, to są absolutne mity, które są dziko opresyjne.
Przypnij to będę
Niesamowite to jest.
<laughs> Widzisz? I też o czymś.
Amazing.
Dzień dobry, Dominika Olszyna, Onet Small Talk. Dzisiaj w moim studiu gościni Alicja Wysocka-Świtała, partnerka zarządzająca Clue PR. I mamy poważny temat, bo mamy raport po badaniach, co zmienia kobiecy punkt widzenia, badanie o tym, co motywuje kobiety do zmian. Dzień dobry, Ala.
Dzień dobry, Dominika.
Ala, no to pierwsze pytanie, co Polki w waszym badaniu motywuje do zmian i czy w ogóle zmian potrzebują?
Polki zmian potrzebują bardzo i co jest najważniejsze, one to widzą. One mają tego świadomość, że zmiana przyniosłaby bardzo dużo dobrego im samym i ich bliskim. Motywuje je tak naprawdę, co ciekawe, to często poczucie braku wpływu, braku sprawczości, ale też, tak mówiąc najprościej, braku benefitów, dobrej pensji, dostrzeżenia, docenienia, bo często też nasze respondentki mówią, że czują, że ich potencjał jest nierealizowany w pełni i że na przykład właśnie nie są doceniane przez przełożonego, że nie mają analogicznych benefitów do tego, na co zasługują, albo do benefitów, jakie mają osoby, które są bardzo podobnie do nich wykształcone albo nawet gorzej, czy też zajmują analogiczne stanowiska. Także ta siła napędowa do zmian jest często, powiedziałabym, na oporze.
Jasno widzimy nasze bariery.
Polki są świadome tych barier, mają poczucie, że one jakby chcą tej zmiany, ale jednocześnie nie wiedzą, czy sobie poradzą. I to nie chodzi o to, że to są słabowite, delikatne sarenki, tylko chodzi o to, że po prostu nie są wystarczająco wzmocnione przez otoczenie, nie są wystarczająco wzmocnione przez system edukacji wcześniej oraz obecnie też przez system na przykład pracy, przez brak przykładowo elastycznego systemu pracy, przez trudności czasami w powrocie po urlopach macierzyńskich i tak dalej, czyli przez cały ten cały system, brak systemowych rozwiązań często, albo tylko deklaratywne rozwiązania systemowe, a z drugiej strony to wsparcie, brakuje im często takiego wsparcia emocjonalnego do tego, żeby ruszyły po zmiany, więc te bariery są wszelakie. Teraz jak przygotowywałam się do tego badania i też przygotowywałam się do książki, widziałam na przykład takie badania, które mówią też o lęku przed sukcesem. Tak zwanym fear of success, który jest już zdiagnozowany W ogóle był zdiagnozowany w latach 70. I to mówię o tym nie dlatego, żeby grzebać teraz w wiekowych badaniach, tylko dlatego, że on często jest istotny, bo tak naprawdę z jednej strony kobiety mają pewną obawę przed zmianą, przed tym, co się wydarzy, jak ta zmiana się zadzieje, ale też jak o tym powiedzą na przykład środowisku, że miałyby na nią ochotę, jak środowisko i otoczenie zareaguje, a z drugiej strony już krok dalej, myślą sobie, a jeśli osiągnę sukces, to co będzie? Czy ja będę dalej lubiana? Czy będę akceptowana? A może to się wszystkim nie spodoba? A może tak naprawdę uznają, że ja sięgałam nie po swoje? A co mi się w głowie właściwie, w głowie mi się przewróciło, że aż tyle bym chciała i tak dalej.
Powiedziałaś o tym lęku przed właśnie sukcesem, który mamy w sobie i miały nasze babcie i matki od lat 70., ale mówimy też tutaj o rywalizacji.
Mhm.
W waszym badaniu jest ten temat i gdzie kobiety, tu byłam bardzo zdziwiona, deklarują, że nie lubią rywalizacji.
Tak, to jest kilka tak naprawdę też, jak zawsze, poziomów tego tematu, bo absolutnie się z Tobą zgadzam, że jakaś forma rywalizacji, ścierania się, jakkolwiek przyjętego konkursu świadectw jest konieczna i przystąpienie do niego jest konieczne, jeśli chcemy zawalczyć o więcej, bo siłą faktu po prostu musimy wykazać się lepszymi kompetencjami, czy wiadomo.
Wynikami, osiągnięciami, efektywnością zespołu.
Absolutnie.
Można tak długo.
Dokładnie tak, więc wypisywanie z tego i mówienie, ja dziękuję bardzo, ja w tym nie uczestniczę, ja nie lubię, ja nie chcę w ogóle. Raz, że nas cofa do drugiego rzędu, a dwa, no a też bywa często rzeczywiście, wydaje mi się, że chybione albo nieszczere, dlatego że jednak jeżeli zgłaszamy się do tego procesu, to też przyjmujemy a priori, że on będzie polegał na jakiejś formie jednak porównania nas z innymi. Ta rywalizacja w ogóle ma też dosyć złą prasę. U mnie na przykład w książce będzie jej poświęcony pierwszy rozdział, dlatego że ja bym ją chciała jednak odczarować. Absolutnie nie namawiam do tego, żeby zaciśniętymi zębami biec przez płotki i próbować być cały czas lepszymi niż inni siłowo, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby jednak znać swoją wartość i mieć świadomość tego, że jeżeli chcemy siedzieć, jeśli nie u szczytu stołu, to chociaż jednak jakkolwiek mieć swoje pole, którym zarządzamy, to musimy się przygotować na to, że będziemy się ścierać z innymi. I nie możemy ustępować pola, mówiąc, ja w ogóle ja tu tylko tak przypadkiem, przelotem, ja tu tylko, ja przysiądę, ja w ogóle tutaj zrobię tylko jakieś notatki z tego spotkania i nie będę Państwu przeszkadzać, dlatego że absolutnie chętnie wtedy się znajdą inne osoby, które zajmą to miejsce i potem już nie możemy narzekać.
Przy sobie posłucham troszkę.
I nie możemy naprawdę, nie ma też już pola potem na obrażanie się na rzeczywistość, bo jeżeli się wypisujemy z tego wyścigu, to już po prostu on pójdzie dalej. To jest tak, że po prostu zostaniemy w tej poczekalni, jak nazywa to doktor Joanna Flis, i to jest bardzo akurat dobre, moim zdaniem, podsumowanie, że to jest autentycznie po prostu takie, tak, ja sobie tutaj na tej ławeczce usiądę i przeczekam. Okej, nie bierzesz udziału w rywalizacji, ale ona cię minie, nie?
To tutaj muszę nawiązać do tematu środowiska i kobiet, bo w tym badaniu też jest jasno o tym, że środowisko wzmacnia i że jest dla nas bardzo ważne, dla kobiet, że w ogóle opinie innych są ważne.
Mhm.
I teraz trochę włożę tutaj kij w mrowisko. Chyba opinie koleżanek i innych kobiet są bardzo ważne, prawda? Ale czy one są wzmacniające w środowisku pracy?
Też włożę kij w to samo mrowisko. Zdecydowanie w ogóle uważam, że to jest akurat tak naprawdę dana, która mnie trochę zasmuciła. Jeśli można tak mówić o danych, no bo trudno się nimi też jakoś specjalnie zasmucać, no ale rzeczywiście zwróciła moją uwagę, że tak bardzo istotny jest dla nas cały czas ten akcept otoczenia i ta walidacja zewnętrzna i to, że ktoś powie, że okej, że super i też będzie nas finalnie wzmacniał, czyli ta aprobata otoczenia ma wzmacniać docelowo. Możemy jej nie uzyskać realnie, nawet jeżeli będziemy się o nią bardzo starać, bo tak naprawdę być może ona będzie tylko związana z tym, że będziemy siedzieć cicho albo się uśmiechać, albo pełnić takie role, jakie są nam przypisane. A czyli wtedy to jest tak naprawdę ona warunkowana tym. Poza tym tak, myślę, że niestety i mówię to już od dłuższego czasu i to mnie akurat też trochę martwi i zadziwia wciąż, ponieważ mam szczęście i do, jak już mówiłam, do fajnych przyjaciółek i do wspierającej mamy, a jednak naprawdę to siostrzeństwo i to właśnie wsparcie kobiece jest często jednak dużym mitem. Ono jest deklarowane często właśnie w wywiadach, w misjach firm, bardzo chętnie wpisywane na transparenty, natomiast w mojej ocenie, kiedy naprawdę przychodzi do tego rozdania benefitów, to się zaczyna robić różnie. Mam takie poczucie, że realnie oczywiście są kobiety, które są bardzo wspierające i są mentorkami i tak dalej, natomiast niestety wiele kobiet zajmuje się sobą mocno. Uważa, że jeżeli przeszły jakąś trudną drogę, to cała reszta sobie też poradzi. Skoro one mogły, to inne też mogą. Nie jest to prawda. To tak nie działa. A dwa, co jest dla mnie absolutnie martwiące, wiele kobiet również wspiera patriarchat. Bardzo przyjemnie odnosi się do szefów, prezesów, inaczej ich traktuje, szuka mędrców w okularach wokół siebie, nie traktując równie poważnie swoich koleżanek. Także to jest ta łyżka dziegciu, jak nie chochla, do tego wątku. Ja bym szczerze mówiąc tak bardzo nie oczekiwała wiele, szczerze mówiąc, od przełożonych, a bardziej od otoczenia i wspierała się przykładami kobiet, które dużo osiągnęły. I tu też ważne byłyby kobiety, które osiągnęły dużo lokalnie, które są dla nas jakoś relevantne, a mniej, mimo tego, że wszystkie się inspirujemy naprawdę super przykładami Sheryl Sandberg czy Michelle Obamy, to jednak bym starała się też szukać w swoim środowisku, czy jakkolwiek bliskim.
Robiliśmy takie badania też kobiet w Onecie, tam wyszło, że my bardzo odczuwamy presję.
Mhm.
No i ta presja oczywiście jest, ale w różnych miejscach. No to jest w środowisku pracy, to są inne kobiety, to są social media, które nas jeszcze też napędzają.
Tak. Mhm.
No i one mają dwie strony, tą pozytywną i negatywną, no bo my możemy się napędzać czymś pozytywnie, widząc koleżankę z liceum, której idzie i sobie pomyśleć, okej, to ja może też zawalczę o siebie.
Mhm. Mhm.
No albo możemy wpaść w coś takiego, że po prostu widzimy same kobiety sukcesu i wtedy wpaść zupełnie w drugą stronę. Ogólnie ciężko być kobietą. <laughs>
Ciężko, ale i super, szczęśliwie, natomiast absolutnie tak. Myślę, że te lukrowane opowieści o tym, jak po kilku trudach kobiety osiągnęły wreszcie to, o czym marzyły, oraz że tak naprawdę wystarczy wstawać o 5 rano i wtedy wszystko się jakoś ułoży, bo znajdziemy przestrzeń na siłownię i na wychowanie czwórki dzieci i na rozwój własnych pasji, to są absolutne mity, które są dziko opresyjne, bo tak naprawdę jeżeli przyjmiemy, że wszystkie mamy według tego funkcjonować, będziemy się tylko budziły z migreną i coraz bardziej narastającym poczuciem, że nam po prostu nie wyszło, bo nawet nie zdążyłyśmy na fitness. Mamy, nie wiem, jedno dziecko i tak naprawdę nie poradziłyśmy sobie w robocie, bo nie awansowałyśmy od 3 lat, czyli tak naprawdę ewidentnie coś się z naszym życiem źle, źle zadziało. Mam na myśli to, że przykłady fajne są istotne, natomiast bardzo ważne jest, żeby ta ścieżka trudów była wyraźnie pokazywana, albo żeby te porady nie opierały się na tym, żeby brać wydechy, wdechy i wydechy regularnie, albo żeby siebie afirmować przy lustrze na przykład, albo wstawać jeszcze wcześniej, tylko na przykład na tym, żeby jak wymusić na otoczeniu wsparcie, przykładowo między 18 a 20, kiedy chciałabyś wychodzić na swój pilates albo mieć spokój w pokoju chociażby i się pouczyć niemieckiego, cokolwiek. To są naprawdę czasami bardzo proste zabiegi, które pomagają nam jakoś formować rzeczywistość, a nie, mam na myśli to, że często po prostu bardzo marzycielskie są niektóre rady i takie bardzo oderwane od życia, a potem kobieta, która w Puławach chce założyć swój salon kosmetyczny, zastanawia się, ale jak to się właściwie ma do mnie, znaczy od czego właściwie mam zacząć? Od lekcji chińskiego czy od jogi na dachu?
To, co mówisz, właśnie jest też bardzo o tym, to też pokazują te badania, że wiele rzeczy tych motywacji, że coś zmienimy, to tak naprawdę jest plan na nas. My musimy wziąć białą kartkę i sobie pomyśleć, okej, no ale ja mogę to, to i to, bo mam trójkę dzieci, męża, nie wiem, pomoc, pomaga mi teściowa i to są moje zasoby i narzędzia.
100%. Tak. To są moje asety. Tak, tym gram.
To są te narzędzia i tym gramy i możemy za bardzo czasami chcemy, patrzymy na Instagram na kogoś, kto ma zupełnie inny punkt wyjścia, co powiedziałeś, na przykład wykształcenie za granicą, inną strukturę rodziny, inne inwestowanie też pieniądze i tak dalej, a my chcemy przeskoczyć te 14 etapów, których nawet nie zaczynaliśmy.
Tak, dokładnie. Mhm. Dokładnie. Mhm.
To na koniec ostatnie pytanie. Twoja książka będzie się nazywała Pozytywna Furia, czyli próbujesz też odczarować słowo i w ogóle to takie chyba jest bardzo przy kobietach, furia. I o czym będzie ta książka?
Chciałam pokazać, że furia to może być też motor napędowy i to może być też pozytywna siła. Oczywiście ona ma trochę konotacje takie jednak straszące i dosyć mocne. Niemniej po pierwsze uważam, że takie mocne wyrażenia czy emocje są okej, jeśli je wiążemy też z kobietami, nie powinnyśmy się ich bać. I wpadanie w furię niekoniecznie musi się kojarzyć z rozwalaniem talerzy
I rzuceniem rzeczami kogoś.
<laughs> i rzucaniem rzeczami.
Dokładnie, i wybuchami płaczu może po prostu się kojarzyć z tym, że absolutnie nie podoba mi się, żeby ktoś mi mówił, czy mam siedzieć pod paprocią, czy pod oknem, bo jeżeli chcę siedzieć na środku stołu, to będę tam siedziała. Oczywiście, jeżeli mam do tego kompetencje. I na tej niezgodzie zrobiłam dosyć dużo, mimo dużego wsparcia otoczenia, to jednak niezgoda była dosyć dużym i wciąż jest jednak moim motorem napędowym i myślę, że chciałabym pokazać kobietom, bo myślę, że wiele z nich również ma w sobie taką niezgodę tlącą się na status quo i na to, gdzie zostały posadzone, że ona może być przetworzona w kilku krokach, <laughs> nie chodzi o to, że w 5 na krzyż, ale tak naprawdę poprzez jakoś przeprocesowanie i przepracowanie jej może stać się też takim czynnikiem, sprawczym, który nas popchnie dalej.
Ja myślę, że wiele kobiet właśnie zostało zainspirowanych. Książka Pozytywna Furia jest w trakcie pisania, więc na pewno wrócimy do Ali, żeby nam opowiedzieć również.
Mogłaby się napisać <laughs> wreszcie.
Myślę, że zaraz się napiszę z taką energią, ale na pewno to się wydarzy. Moją gościnią była Alicja Wysocka-Świtała.
Dziękuję.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
Zostałem zaproszony przez Lip Lab Studio na moją własną prywatną analizę kolorów. Podobno jak stamtąd wyjdę, to wyjdę już odmienionym człowiekiem, który już nie będzie spędzał tak dużo czasu na zakupach. Chodźcie ze mną.
O, tutaj ładnie, prawda? Widzisz to?
Mhm.
I teraz porównamy. Jakbyś na przykład nie widział, byś powiedział, że w tym jest źle, to ja ci wtedy pokazuję to takiego, w którym jest faktycznie źle.
Mhm.
Tutaj.
No i no.
Szaro, żółto się robi na skórze, a tu masz oczy ładne i skóra od razu ma taki fajniejszy kolor, jesteś bardziej wyrazisty.
Mhm.
Ten jest chłodny, ale jest zbyt jasny, taki zbyt intensywny, trochę plastikowy.
Mhm.
No ale w tym jest gorzej.
Czyli Barbie nie dla mnie.
Tu jest zbyt zgaszony. Jest lepiej niż w tym,
Oj, zdecydowanie. Mhm.
bo kolor jest chłodniejszy, ale jest zbyt zgaszony i będzie gorzej niż w tym. Mhm.
Mhm. Na co powinniśmy zwracać uwagę, robiąc taką analizę?
Tutaj na przykład u Ciebie bardzo źle robi ta temperatura, bo wtedy zażółca się skóra. Już Ci pokazuję jeszcze raz. I właśnie na tym etapie uczymy się zwracać na te rzeczy uwagę. Tutaj mamy żółtą skórę. To, co ci na początku przy tej ramie wydawało, że jesteś bardziej opalony, ale jesteś w taki niezdrowy sposób zażółcony.
Mhm. Mhm.
Przy lepszym kolorze będziesz miał ładniejszy kolor skóry, ale jak nie widzisz, to mi powiedz, to zrobimy tak, żebyś zauważył. Ale o, tutaj jest taka czystość w tej skórze i przy dobrym kolorze widać ładnie Twoje usta, kolor ust. Widać oczy, widać też brwi. Także wszystko jest tak w równowadze.
Przy tym kolorze kolejnym, który jest zbyt zgaszony, twoja skóra staje się... Nie widzę w ogóle brwi i zobacz na kolor ust, jaki jest blady, prawda?
Zdecydowanie.
Tamten był taki bardziej widoczny, a tutaj już znikły usta i brwi też znikły. Skóra też jest trochę szara, ale to ja widzę, bo ty byś to zobaczył przy tych ostatnich kolorach, jakie by były.
Ale niesamowite jest też, jak bardzo zmienia się nasza twarz pod wpływem kolorów. To jest niesamowite. A nie zmieniamy make-upu.
A lubisz granaty? Nie? Są najładniejsze kolory dla ciebie.
To jest paleta kolorów, której nigdy w życiu nie istnieje w sklepie.
Tu akurat dobrze, bo zaczynam od tych, które mi pasują.
Trochę lepiej oczy wyglądają przy tym, moim zdaniem.
Przy tym. Tak, i skóra. Zwróć uwagę.
Tutaj nie widać mi oczu w ogóle.
A tu ładnie bardzo. To nie jest twój top kolor, bo to jest kolor z pory roku, który możesz pożyczać, czyli to jest z chłodnego lata, a ty jesteś chłodną zimą. Czyli tak na takie topki to będą dalej te granaty bardziej niż niebieskie, czyli potrzebujesz takiej głębi w tym kolorze.
Niesamowite jest to, jak wydaje nam się, że kolory są... Jakby zobaczył taką podkoszulkę. Taki jasny, zgaszony, taki wiesz, jasny, nie zgaszony, tylko taki bardzo mało wyrazisty. A okazuje się, że przy mnie on wygląda, jakby to było szaleństwo kolorystyczne.
Dokładnie tak. Przy tym to będzie było.
Niesamowite to jest.
<laughs> Widzisz? I też oczy widzę.
Amazing.
Bo to jest tak, że po analizie kolorystycznej nie jest tak, że nie możemy jakichś tam kolorów nosić, tylko możemy nosić wszystkie, ale one muszą mieć odpowiednią temperaturę w Twoim przypadku. W moim przypadku wszystkie muszą być zgaszone.
Czyli to nie jest tak, jak mówimy, że a mi jest brzydko w różu.
Nie.
Bo może się znaleźć taki róż, który będzie akurat do nas pasował, albo jakiś odcień żółci.
Dokładnie. Mhm. Tak, tak. Może być tak, że tak jak w Twoim przypadku, zawsze będzie lepiej u Ciebie w różu niż w czerwieni, bo jest... Ale jeśli znajdziemy taką czerwień wpadającą w róż chłodną, to też Ci będzie dobrze. Więc każdy kolor jest dla każdego, tylko musi mieć odpowiedni atrybut. A ten atrybut poznajemy tutaj. No, odcina się zażółca na maksa, prawda?
Mam taką podkoszulkę.
Tylko zobacz. Już jest spokojniej, oczy widać bardziej, skóra, no, z tym, jak coś to nosisz. Która się bardziej zdabia już z urodą, ładnie podkreśla oczy.
I jesteśmy już, słuchajcie, z Magdą. Wszędzie w twoim studiu jakieś szmatki, jakieś kolory, jakieś palety. Bo o co w tym wszystkim chodzi?
Tak. To jest bardzo potrzebne, to są bardzo potrzebne narzędzia do mojej pracy, bo tutaj zajmujemy się między innymi analizą kolorystyczną, więc można do nas przyjść i dowiedzieć się, jak najładniej podkreślić swoją urodę nie makijażem, ale po prostu kolorami na co dzień, tym co się ubieramy.
Mhm. Czyli jednym słowem ułatwiacie zakupy.
Tak, i życie. Analiza kolorystyczna daje ogromną łatwość w kompletowaniu swojej takiej podstawowej garderoby, bo jeśli znamy swój typ kolorystyczny i ten główny atrybut, to mając właśnie w tym jednym atrybucie całą swoją szafę, wszystkie ubrania ładnie ze sobą się łączą, więc ja w tym momencie, jeśli mam wszystko w swoim typie urody, to jaki dół, jaka góra by nie była ze sobą połączona, jeśli pasuje to z stylem, to pasuje mi też zawsze kolorem.
Mhm. Jakie błędy najczęściej popełniamy?
No myślimy, że biały i czarny do wszystkiego pasuje, beżowy, szary, nie.
A tak nie jest. Mhm.
W niektórych typach kolorystycznych jest tak, że wszystkie beże odpadają w chłodniejszych typach, a idziemy bardziej w szarość i to już jest duża, duża zmiana na dobre.
Mhm. Mhm.
Mało osób jest na maksa kontrastowych. Oczywiście są też takie osoby, ale ten kontrast czarny-biały często bardzo wychodzi przed nami, więc nawet lepiej jest połączyć niebieski z białym, żeby był mniejszy kontrast.
Mhm. Mhm. I jak do ciebie przychodzimy, to mamy całą paletę kolorów. Nie ma czegoś takiego, że źle mi jest w różu, źle mi jest w zieleni i już nie dostanę nigdy tego zielonego.
Nie, właśnie po analizie, analiza kolorystyczna nie zabiera nam kolorów, tylko nawet daje więcej, bo możemy nosić...
A to jest bardzo ważne, co mówisz, bo takie pierwsze skojarzenie okaże się, że na pewno już nigdy nie założę granatu. Ja nie założę, bo nie lubię tego koloru. Natomiast to nie jest tak, że zabierasz mi cały granat albo całą żółć.
Nie, nie, ja Ci daję najlepsze dla Ciebie opcje z żółtego, z granatu.
Mhm.
Czasami jest tak, że zawsze granat będzie lepszy od żółtego, ale żółty też będziesz mógł, tylko w odpowiedniej tonacji.
Mhm. Powiedz mi, skąd zainteresowanie kolorami? Dlaczego się tym zajęłaś?
Ja tutaj jestem razem z moimi dwiema wspólniczkami. Wszystkie jesteśmy makijażystkami i właśnie kolorystkami.
Mhm. Mhm.
U mnie akurat było tak, że pierwszy był makijaż i ja zawsze też widziałam te kolory, które pasują do urody, tylko robiłam to wszystko podświadomie.
Mhm.
A jak dowiedziałam się o analizie kolorystycznej i zaczęłam się tym interesować, to wszystko po prostu się tak połączyło w tej głowie, dlaczego to pasuje do tej pani albo do tego pana. Więc no tak jaśniej mogę wykonywać właśnie swój zawód, ale też dzięki analizie, dzieląc się analizą kolorystyczną z klientami, Daje tą wiedzę, że właśnie też tak wszystko się styka i och, dlatego w tym płaszczu nie chodzę, a mi się podoba, a dlatego w tym chodzę cały czas.
Mhm. Ile razy słyszałaś już w swoim życiu, że odmieniłaś komuś życie?
Oj, bardzo często. Po analizie to bardzo często pada, naprawdę. Wszystkie panie wychodzą pełne endorfin, że o Jezu, jakie to jest super i bo naprawdę widać tą zmianę, co ten kolor robi przy twarzy. No tak, to jest bardzo przyjemna praca.
46% Polek czuje, że wiele w życiu je uwiera. Co najbardziej uwiera Polki?
Tak naprawdę uwierają je dwie rzeczy. Brak zabezpieczenia finansowego, brak dobrej pensji, takiej, która odpowiadałaby ich kompetencjom i ich oczekiwaniom, jak również brak dostrzeżenia ich potencjału zawodowego, brak docenienia.